Cześć kochani. Pokażę Wam, jak się zmienia świat, jeżeli ktoś odbierze telefon.
Halo.
Cześć kochanie.
Hello.
Jesteś w pracy? Ja tylko dzwonię, żeby Ci powiedzieć, że Cię kocham, wiesz? <laughs> I wiesz, co jeszcze mam Ci do powiedzenia?
No co?
Że jesteś cudem do odkrycia.
No tak, wiem, <laughs> Wariacie.
Wiesz o tym? <laughs> Dobra,
Nie mogę z tobą.
nie będę ci zawracać głowy. To tyle chciałam ci powiedzieć. Pa!
Dobrze, dziękuję.
Kocham.
Bye.
Bye. <laughs> To by było na tyle. Kocham. Zmienianie świata jest bardzo proste. Jesteś cudem do odkrycia.